To już.
Welcome to Mekong Bug Restaurant. Jesteśmy nad brzegiem Mekongu. Jest cudnie?
A jesteśmy tak.
To jest też Paweł.
Dzień dobry.
<laughs> Jest też Paweł i będziemy jedli.
Naszego przyjaciela. O.
Będziemy jedli naszego przyjaciela.
Mamy tutaj później jeszcze na deser żabki. Pokaż, Maciuś.
Mamy żabki. Taka piękna żabka. Uśmiechnij się, żabka, do kamery.
Mm. Mm, to jest tutaj Kermit.
Piękna żabka, cudna żabka. O! Nie szkodzi. Ją też zjemy. Wracając do naszego przyjaciela.
No dobra.
Więc tak. Przyjacielu najpierw.
Nie wiadomo, co to w ogóle jest. To jest jakiś taki modliszko karaluk, coś wielkie jak dłoń prawie nasza.
A właśnie. Karalucho coś. Ej.
A Kambodżanina to w ogóle jak dłoń. No i dobra, pokaż, jak to się je.
I robala je się tak. Urywa się jedną łapkę, drugą łapkę, trzecią łapkę, czwartą łapkę. Urywa się,
Łeb.
urywa się łeb. Wszystko się rzuca pod nogi.
I tutaj, o tak.
Eee, zdejmuje się pancerzyk jeden, pancerzyk drugi, skrzydełko pierwsze, skrzydełko drugie i pozostałości po skrzydełku trzecim. A tutaj te dupy to też można oderwać. I generalnie, generalnie robaczek jest taki.
Został, został, tyle zostało.
Zostało tyle.
Jest po naszego e, tułów został, tak, do, i to się nadaje do, do jedzenia.
Amu, amu.
No dobra, i teraz jemy, żeby nie było.
To ja... Ja zjem od tyłu. Wtedy.
Maciek, Maciek, Maciek zjada pół.
Smacznego, cheers.
Pokaż, pokaż, że masz w ustach, pokaż.
Okej.
O, jest wszystko.
Okej. Trzymaj, Paweł. Sorry.
Teraz dla mnie zostało najlepsze, czyli yy, co tam zostało? Żeberka chyba, tak?
<laughs> I kartek.
Zdróweczka. Mm, no, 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 no.
Crispy, crispy. <laughs>
<laughs> Ale pyszności.
To dla niedowiarków.
Mm-hmm. Połykam.
Utrzymuję.
Smakuje takie smażone coś. No i bierzemy sobie żabę. Też ją zjadamy. Oh no, thanks. Pan sprzedaje książkę. Dobra, teraz chcę. Maciek, żeby je żaby, żeby nie było.
Ja taką rozkraczoną, z, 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 ten, tańczącą nóżką.
Okej.
Jak?
Bardzo dobra, taka chrupiąca, ale lekko kwaskawa. Większe żabki są, są lepsze podobno. Znaczy, dla nas one są takie same w smaku, ale większych się nie je w całości.
Dobra.
Ale to są okej.
No i tak to właśnie sobie w Kambodży jemy.
Mekong Bug Restaurant.
No.
Ja.
No to cześć.
Cheers.